Poszła wiosna, przyszła zima. Wiosna śpi, błękit nieba jej się śni. Otulona pod ziemią korzeniami, z kolorowymi kwiatkami. Nie potrzebuje kołderki, pachnące są jej sukienki. A podusię ma z miękkiego mchu. Zobaczysz ją kiedyś znowu tu. Teraz zima rządzi. Ona śniegiem wszystko przyrządzi. Wszystkie łąki, pola, góry białymi gwiazdkami obsypuje z chmury. Potoki zakryje przeźroczystym lodem i nie zobaczysz, co jest pod spodem. Szron zagości na trawie i krzewach, ptaszek na drzewie nie zaśpiewa. Łapki mu zmarzną, więc bucikami ptaszki nie pogardzą. Mróz z zimą tańczą walca, zostaną aż do marca.